Do postępowania karnego.
Więc informuję.
Dziękuję, to wszystko, idziemy do samochodu.
Nie, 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 proszę pana, proszę mnie nie szarpać. Momencik.
Jeszcze pana nie szarpiemy.
Nie, cisza, spokój.
Jeszcze pana nie szarpiemy, spokojnie.
No kolega już zaczyna.
Jeszcze nie zaczął.
Momencik. Szanowni panowie, jeśli jest taka potrzeba, żebyście mnie zatrzymali, to ja oczywiście z wami pójdę dobrowolnie, nie muszę się szarpać.
Zapraszam do radiowozu.
Natomiast pragnę nadmienić tutaj publicznie w tym miejscu, że wszystkie słowa, które dzisiaj z moich ust padły, były cytatem.
Posiłki wzywają.
Ja od siebie i wyraźnie to mówiłem.
Tak jest.
Cytat, cytuję, powtarzam, więc chciałbym, żeby to ładnie, żeby to wybrzmiało. Tak?
Jestem po panu, pan złoży takie zeznania na późniejszym etapie.
A teraz możemy iść. Proszę bardzo. Hańba!
Hańba! Hańba! Hańba!
Na piśmie chcemy!
Marcin, jesteśmy z tobą!
Ale tu nie ma tego, tu nie ma tyłu.
Do przodu, nie ku tyłu.
Tu nie ma tyłu przecież.
Nie tu, tylko od radiowozu. Po co dyskutujesz ze mną?
Z drugiej strony.
Trzymaj się, Marcin. Jesteśmy z tobą!
Jesteśmy z tobą, Marcin!
Cyrk na kółkach.
Hańba!
Śmieszni są, dosłownie śmieszni, nie?
No bandaż. Kurwa, szmaty na pysku pobierane.
No bo się wstydzą.
Udają, że policja, kurwa. I za co?
Hańba! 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 Hańba!
Proszę się odsunąć.
Wstyd! Hańba! Hańba! Hańba!
Choć nie musicie nikogo przepychać, on dobrowolnie usiadł do tego
Zdrajcy!
Kim wy jesteście?
Matka żałuje!
On dobrowolnie usiadł!
Wstydzi się za was kraj!
Awantury niepotrzebnie! Tu każdy przyszedł normalnie, dobrowolnie!
To jest pokojowe wszystko!
Bo jak każdy nie będzie pokojowy, to będziemy do was strzelać! Uspokójcie się, ludzie!
Będziemy strzelać!
Co wy tu kurwa robicie za cyrk, kurwa?
Wstydzi się za was kraj! Matka się za ciebie wstydzi jeden z drugim! Bandyci! Hańbicie ten mundur!
Przyjadą kurwa Ukraińcy, będą wam łby odrąbywać, sami się przekonacie!
Stoicie tam, gdzie stało ZOMO!
A wtedy będziecie prosić kurwa o pomoc! I nikt wam nie pomoże!
Wyszczepieni! Wyszczepieni!
Dla nich 10 dawek.
Nagrywaj, nagrywaj, żebyś później w telewizji pokazał!
I to w jeden dzień.
Ziobro, ty kurwa jesteś oszołom zajebańcu! Jak tak kurwa można ludzi traktować?
Ukraińcy z wami
Przychodzą z flagami ludzie, tu przychodzą prawdziwi Polacy!
Tu są Polacy! Tu jest Polska!
A nie kurwa żaden Polin! A Duda nie będzie na tym kurwa prezydentem!
Tu jest Polska! A nie Polin!
Nie będę dymów robił.
Tu jest Polska! A nie Polin! Tu jest Polska! A nie Polin!
Tu jest Polska, a nie Polin!
Wstyd! Wstyd! Wstyd!
Ty!
Wstyd!
Szczepieni to pozdychani.
Tak.
Macie żony i dzieci, i matki, ojców.
Dla Rockefellera pracujecie!
Ja gdybym dzisiaj był policjantem, to bym zrzucił mundur i nie wykonał rozkazu. Wolałbym na bezrobociu pod kościołem żebrać, niż ludzi gnębić.
Jeszcze? Jeszcze mało ich?
Dowódca.
10 dawek dla nich.
Ja już widziałem, jak dzwonił do tego, co za mną stał, żeby go zabrali.
Dobra, proszę zejść z jezdni, tak? Proszę zejść z jezdni.
Hańba! Wstyd! Hańba! Hańba! Zdrada! Zdrajcy! Zdrajcy!
Au, au!
Proszę zejść z jezdni.
Bo będziecie pałowani.
Zdrajcy! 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 Zdrajcy!
Będą wyjść z bólu! Będą wyjść z bólu!
Hańba! Hańba! Zdrajcy!
Hańba! Psy gończe!
Wszystkich nas nie zamkniecie! Jest nas więcej!
Do budy psy! Do budy!